Oni nas tu zabiją.
Jeden z amerykańskich samochodów zostaje trafiony. Kolumna zostaje zablokowana, ale już widzimy, jak z pojazdów wysypują się piechuci, rycerze i spadochroniarze. Niemcy próbują bronić się w oparciu o pozostawione pojazdy.
Zabijają!
Widzą Państwo, jak ze strony amerykańskiej odzywają się słynne Thompsony. Odzywają się też charakterystyczne słowo miał, które przywieźliśmy dla Państwa w związku z rajdem Arado. Widzą Państwo też żołnierzy niemieckich, którzy kryjąc się za ciężarówką będą próbowali przejść w stronę Amerykanów. W tym czasie trzech żołnierzy Wehrmachtu próbuje już poddać się przeciwnikowi. Zostają cofnięci przez żołnierzy Waffen-SS. Obrona trwa.
Ja się tu uduszę.
Na horyzoncie pojawia się czołg Stuart. Czołg lekki M5 produkcji amerykańskiej. Czołg Stuart, który stanowi wsparcie oddziałów w stronę dworca kolejowego. Niemcy będą wycofywali się w stronę budynku. Cały czas następuje wymiana zbroi ręcznej, wymiana ognia. Niemcy wycofują się w stronę, widać pierwszych zabitych. Działa 37 mm pada z przodu. Niemcom nie pozostaje nic innego, jak wycofać się w stronę. Jeszcze walczy osada ZB-30. Widzą Państwo, jak Amerykanie pod osłoną stacji są coraz bliżej. Niemcy, którzy pozostali na polu walki, będą teraz cofać się w stronę dworca.
Bomba pod autem!
W stronę pozycji niemieckich lecą granaty. To ostatni sygnał wycofania się z dworca. Widzą Państwo, jak trafiony zostaje samochód Cosworth, kolejny zniszczony w czasie walki pojazd.
Bomba dymna. Po co oni tam w ziemią są?
Czarny dym pojawia się nad polem walki. Została uszkodzona instalacja paliwowa. W tym czasie żołnierze amerykańscy pod osłoną pistoletów maszynowych Thompson i ręcznego karabinu maszynowego BAR są coraz bliżej. Rozpoczynają natarcie. Do przodu rusza czołg M5 Stuart. Za nim Amerykanie. Czołg w pełnej prędkości spada na horyzont.
Nie bój się. Nie bój się.
Widzą